Siemano, Marek Maro Krawczak, witam wszystkich serdecznie na kanale, a razem ze mną Damian Piwowarczyk, witam serdecznie.
Witam, cześć, siemanko.
Damian, pierwsze pytanie takie bardzo... Kurczę, nie lubię tego pytania zadawać, natomiast wiem, że jest 6 dni do gali, jutro zaczynamy Fight Week, dlatego spytam o przygotowania, o to, jak to u Ciebie wygląda, czy wszystko, co mogło się udać, się udało, czy mimo wszystko były jakieś niedociągnięcia, bo też wiem, że nerwowy dla Ciebie okres, pewnie ze względu na przeprowadzkę, tak, dlatego jakieś tam dodatkowe wymagania są, natomiast czy wszystko się udało, czy jesteś zadowolony w 100%?
Wiesz co, przygotowania same w sobie całkiem niezłe, chociaż pewnie więcej o tym powiem po walce, bo dużo było jakichś komplikacji, takich, no jakieś tam drobne kontuzje, wiesz, ciągle jakieś pierdoły, które mi troszeczkę przeszkadzały, aczkolwiek udało się to doprowadzić do końca z całkiem niezłym rezultatem. Teraz właśnie też jestem w trakcie przeprowadzki, a już w ten weekend zacząłem te nawadnianie, tą bardzo niską kalorykę, ale to dobrze, bo wolę po prostu sobie zapewnić cały czas jakieś zadania, żeby po prostu nie myśleć o tym jedzeniu. No i w zasadzie, tak jak mówisz, zaraz zaczynamy Fight Week, więc no teraz główne zadanie to zrobić wagę, nie? I doprowadzić się <clears throat> do 100% zdrowia, chociaż i tak już jest praktycznie wszystko ogarnięte.
No i to na pewno cieszy, dlatego że rywal zdecydowanie jeden z bardziej wymagających, Łukasz Sudolski, zawodnik, który w Babilonie pokazywał się ze świetnej strony. Troszeczkę tam według wielu poddawane było wątpliwościom poziom jego rywali, co przełożyło się też pewnie na występ w Dana White Contender Series. Natomiast wraca on po porażce. Mimo to kursy są dosyć mocno zbliżone, 1,60 z tego, co widziałem na ciebie, 2,10 na twojego przeciwnika. Powiedz mi, co ty możesz o Łukaszu powiedzieć, dlatego że zestawienie, które gdzieś krążyło, myślę, od bardzo dawna. Łukasz nie zaczął za dobrze swojej przygody w KSW, jesteś powygrany z Bartkiem Gładkowiczem, natomiast no Łukasz, bardzo poważny test i jak ty w ogóle do niego podchodzisz, co możesz o nim powiedzieć?
No tak jak mówisz, w ogóle właśnie jeśli chodzi o kursy, to jak widziałem, to jestem faworytem, aczkolwiek myślę, że to może być trochę zakrzywione tym, że ludzie patrzą na to, przepraszam, tylko Facebooka wyłączę, żeby nie było tych, przez pryzmat jakby ostatniej walki Łukasza w KSW. Ja jestem bardziej znany jakby polskiej publiczności, gdzieś tej, co ogląda KSW i może to dlatego, aczkolwiek uważam go właśnie za spore wyzwanie. No gość ma jednak 12 walk zawodowych, 10 zwycięstw, tak, większość gdzieś tam KO, TKO. Bił się w Dana White Contender Series, jest mistrzem organizacji Babylon, który zresztą obronił pas. Świetne warunki fizyczne.
Uważam też, że mamy nawet podobne style po części, w sensie no jest dość wszechstronnym zawodnikiem. Walczy w stójce, klinczuje, walczy w parterze, ma też jedno poddanie na koncie, widziałem, jest czarnym pasem BJJ, ja jestem na przykład białym, a w zasadzie to nawet nie mam pasa, także bardzo fajna <laughs> będzie walka parterowa. No tak, jest to duże wyzwanie, ale powiem Ci, że fajnie, już nie mogę się doczekać tego KSW. Ta ręka, jak złamałem, wiesz, trochę mnie niestety przytrzymała tutaj ze startami, miałem troszeczkę inne plany, mam nadzieję, że może tam jeszcze się uda upchać jedną walkę w tym roku, ale to wiadomo, wszystko się okaże po walce, jak zdrowotnie, jak psychicznie, ale fajnie, no mija pół roku, już mi tęskno po prostu do klatki, nie, do tej atmosfery, no trzeba komuś po prostu konkretnie przyfasolić w mordę.
Jasne. Damian, zapytam o ten powrót do klatki, dlatego że wiemy, jak wyglądały u Ciebie poza tą walką, która była z Bartkiem Gładkowiczem poprzednie dwa pojedynki. Wiele osób zastanawiało się, jak to na Ciebie będzie oddziaływało ze względu na to, że jesteś młodym zawodnikiem. Takie porażki często gdzieś wpływają negatywnie na psychikę. Po tobie tego w ogóle nie było widać w klatce. Z Bartkiem Gładkowiczem od początku była presja, bardzo mocna praca, taki właśnie na bardzo krótki dystans. Masz długie ręce, wiele osób spodziewało się, że ty będziesz próbował gdzieś tam spokojnie przewalczyć, wracając po porażkach, a mimo to cały czas była presja, łokcie krótkie, sierpowe. Czy ty czujesz, albo inaczej, może jak na ciebie wpływa ta różnica, na którą pewnie odczuwasz po powrocie do klatki po tak solidnej wygranej, a wcześniej mimo wszystko były dwie porażki i gdzieś to wejście do klatki z Bartkiem pewnie było bardziej stresujące. Jak to na ciebie wpływa?
Tak, na pewno ciążyła na mnie duża presja, nie było to powiedziane, ale myślałem, że jeżeli na przykład przegram tą walkę lub pokażę się na przykład ze słabej strony, no to mógłbym się nawet pożegnać z federacją. Na pewno by to mocno zakwestionowało moją karierę zawodnika, no bo no nie jest to łatwa droga, tak? W KSW jest o wiele łatwiej mi na przykład, wiesz, pozyskać sponsorów, wyżyć z tego sportu, niż jak walczyłem początkowo na początku swojej kariery na mniejszych galach. Na początku przez te przegrane no nie było zbyt ciekawie, gdzieś tam miesiąc, dwa, powiedzmy, że drożyło mi to tunel w głowie, ale ja nie jestem z natury też jakiś super pesymistyczny czy dołujący się. Raczej jestem pozytywną, wiesz, osobą, do tego dużo przepracowałem tych rzeczy z psychologiem. No i kurde, no chyba bym se pluł pod nogi, jakbym po prostu, wiesz, poddał się, nie? To nie jest jeszcze nie wiadomo co. Koniec świata to by było jakby, nie wiem, stracił rękę, ktoś by mi z rodziny bliski umarł, nie wiem, w ogóle bym nie mógł się ruszać, a takie coś, no to traktuję po prostu jako solidną lekcję. W ogóle zawsze jak miałem jakieś gorsze sytuacje w życiu czy coś, no to potem naprawdę wracałem mocniejszy, wyciągałem z tego wnioski i uważam też, że na tym polega życie, tak, że czasem się uda, czasem się nie uda.
ale to nas umacnia, utwardza jako człowieka. Ja też jeszcze powiedzmy, no może to nie jest jakaś duża różnica, ale no jednak byłem młodszą jeszcze osobą wtedy, inaczej trochę myślałem, powiedziałbym, że tak bardziej jak chłopak, nie jak mężczyzna. Inaczej te moje warunki fizyczne wyglądały, bo też teraz ważę więcej, mam więcej siły, cały czas nad tym pracuję. Inaczej też właśnie pracuję w ogóle na treningach, staram się wzmacniać te w ogóle moje mocne strony, tak jak w przypadku tego klinczu na przykład, jak ostatnio wyszło z Bartkiem. No i zresztą jak wybrałem sobie taką drogę, to wiedziałem, że to jest ciężki kawałek chleba, wiedziałem, że kiedyś może mnie spotkać. Wiesz, bardzo przykra sytuacja, jeszcze pewnie będzie wiele takich. Po prostu trzeba to udźwignąć na bary, iść dalej do przodu i nie załamywać się, nie? Czy mówią ci jakieś <laughs> trole w internecie śmieszne czy coś. Ja wiesz, nie mam sobie raczej do zarzucenia też za dużo. Wiadomo, słabo wyszły te walki wtedy, teraz się odkułem i teraz mam zamiar się piąć cały czas w górę, ale dla mnie najważniejsze jest to, że jakby mam pasję, rozwijam się jako człowiek, jako zawodnik, jestem dobrym człowiekiem dla ludzi dookoła, no i to jest chyba najważniejsze.
Jasne. Mówisz, że słabo wyszły wtedy te dwie walki, natomiast mi się wydaje, że pojedynek z Bartkiem Leśko, który jest też mocno doświadczonym zawodnikiem i walka, która była bliska, według wielu tą walkę nawet wygrałeś, tam sobie za dużo do zarzucenia nie masz, natomiast ta walka z Bogdanem Gnidko wydaje się, że troszeczkę ci mogła popsuć. Ja natomiast zapytam o Bogdana, dlatego że on przyjechał do KSW jako bardzo niedoceniony zawodnik. Szybkie trzy zwycięstwa, w niecałe te trzy walki łącznie trwały niecałe 3 minuty, także na pewno jakiś tam ogórek to nie jest, a ostatnia walka o pas z Chuzygajewem, powiedz mi, jak ty możesz ocenić jego występ, dlatego że w pierwszej rundzie wiele osób zszokował, potem przegrana, natomiast i tak Ibragim to jest na tyle doświadczony rywal. No, ja wrzuciłem na Twittera nawet taką statystykę, że dwie walki pierwsze Ibragima w KSW to jest 50 minut, a pierwsze dwie walki Bogdana to jest niecała minuta, także to były dwa zupełnie różne style. Natomiast jak ty oceniasz jego występ na tle mistrza?
Wiesz co, no ja w ogóle jak to oglądałem, to myślałem w tej pierwszej rundzie, że Bogdan jest już naprawdę bardzo bliski poddania Ibragima. Tam wiem, że też Ibragim miał jakieś problemy, niby, że tam stłuczone czy obite żebra, no ale no było widać, że tam z trzy były bliskie sytuacje do poddania go Mataleo. Ogólnie, co mogę powiedzieć o tej sytuacji, no to tak, że ja tą walkę wtedy wziąłem, wiesz, z 5 dni przed galą, KSW mnie poprosiło, bo tam wypadła walka Adama Soldaewa. Ja wróciłem z wakacji, nie, w ogóle zero przygotowany fizycznie, psychicznie też jeszcze nie jakoś super.
Też jakby właśnie Bogdan był nowy i w ogóle nieprzetestowany, nie wiedzieliśmy za bardzo, co tam może wyjść, bo wcześniej jak oglądałem jego jakieś tam filmiki na internecie, to to były jakieś małe lokalne gale, które naprawdę wyglądały ogórkowo, wyglądały, jakby walczył z jakimiś ogórkami. Może też oni tacy byli, no ale jednak miał rekord 7-0, wszystko w pierwszych rundach. No też zobacz, że mnie jakby nie ma za bardzo jak chronić w tej półciężkiej. Ja jestem jednym z najmłodszych tam zawodników, no i jakby nie ma tam za bardzo zawodników z moim rekordem. Ja się biję z samymi gościami o wiele bardziej doświadczonymi. Tu Dusis 7-0, Bogdan 7-0, Bartek miał, nie wiem, 11-2 czy coś takiego. Teraz w sensie Bartek Leśko, tak? Drugi Bartek miał chyba 9-3, no każdy jest zawsze ode mnie bardziej doświadczony, zazwyczaj starszy, poza Bogdanem akurat, no i tak to wychodzi, nie? No ja niestety muszę się po prostu uczyć na tych błędach, szybciej wzmacniać, no bo też uważam, że akurat w tych cięższych kategoriach zazwyczaj zaczynasz budować swoją karierę, zaczynasz być mocnym zawodnikiem tak po 30, kiedy już jesteś takim właśnie chłopem, no i tam są właśnie bardziej doświadczeni ci zawodnicy. Mało jest tych młodszych, no ale co? Trzeba sobie poradzić, nie? <laughs>
No ty radzisz sobie moim zdaniem dobrze i to też potwierdzenie tego jest takie, że jesteś aktualnie, tak jak mówisz, jednym z młodszych w tej dywizji, o ile nie najmłodszym w ogóle w tej dywizji, a jesteś numerem 7 rankingu, Łukasz jest natomiast numerem 8. Powiedz mi, czy tobie te rankingi w ogóle aktualnie wpływają jakoś tak na głowę, że kurczę, po tej walce to może z tym, a może z tym? Czy ty po prostu do tego podchodzisz jako do kolejnej walki i zobaczymy po walce, co będzie potem?
Wiesz co, i tak, i tak. W sensie mnie to cieszy, że walczę z mocnym zawodnikiem, który jest dość znany w Polsce, walczył w tym Dana White Contender Series. Na pewno dla mnie to będzie jakiś wyznacznik, że jeżeli go pokonam w dobrym stylu, no to wiem mniej więcej na przykład, gdzie jest mój poziom, w co mogę mierzyć. Z drugiej strony te rankingi, no na pewno, po to też je wprowadzili, na pewno też tak to będą mniej więcej zestawiać. Też jakby ten pojedynek z Łukaszem wyniknął ze względu na to, że właśnie rankingowo jeszcze jest kilka osób zestawionych, tu jest jakaś kontuzja, a tutaj nie wiadomo i jakby aktualnie wtedy z jedynym gościem rankingowym, z którym mogłem walczyć, to był właśnie Łukasz. Jest to dobry przeciwnik, bardziej doświadczony, tak? I myślę, że też dużo na pewno zyskam, pokonując go. Mam nadzieję, że pójdę o jakieś dwa oczka w górę, chociaż na pozycję piątą, bo teraz jeszcze jest na przykład Kijańczuk przede mną, chociaż akurat to mnie dziwi, nie? Myślałem, że będę szósty właśnie za Kijańczukiem po ostatniej jeszcze jego przegranej, wcześniej też z Bogdanem, trochę dziwne. No ale na pewno właśnie jak już bym wygrał z Łukaszem, no to pewnie chciałbym zawalczyć z kimś właśnie coś koło top 3, żeby potem ewentualnie zawalczyć o ten pas. Albo myślałem nawet, żeby no to była taka historia jak na przykład Szymańskiego z Mirceą, że wiesz, on przyszedł do KSW, nie był przetestowany, chociaż wtedy akurat Roman wygrał. Potem on się odkuł, dwie szybkie wygrane, no i dostał w ramach nagrody rewanż z Romanem, wygrał i teraz chyba się będzie biło pas, no tak bym to widział na przykład.
Jasne. Damian, zapytam jeszcze, bo właśnie patrzyłem dzisiaj na ten ranking i zaskoczyło mnie to, że jesteś ty, Łukasz i Rafał Kijańczuk.
Mhm.
I na tych 9 zawodników, bo jest top 8 łącznie z mistrzem, jesteście jedynymi Polakami. Powiedz mi, jak ty aktualnie oceniasz ten poziom dywizji 9-3 w Polsce, dlatego że no jest Henrique da Silva, Frankenstein, który odprawił frontkickiem Tomka, potem porażka z Umarem Sy. Jest właśnie Sy, jest Iwan Erslan, jest Ibragim, Bogdan, natomiast i Kleber Silva, natomiast Polaków jesteście jedynymi, 33% praktycznie Polaków w rankingu. Jak to oceniasz poziom 9-3 w Polsce?
No właśnie, no cóż, no na przykład jeśli chodzi o 9-3 kategorię, no to mamy najlepszego zawodnika w kraju i na świecie, tak? Jana Błachowicza, byłego mistrza, ale ogólnie no na pewno nie jest łatwo często sparring partnerów ogarnąć, jednak najwięcej jest tych kategorii między 6-6 a 7-7, tych średnich gości. No nie jest to łatwe. Też często wielcy goście nie są tak bardzo zręczni, bardziej bazują na tej swojej sile fizycznej. Kurde, no ciężko ci powiem, tak jak widać po rankingu, jednak jesteśmy na razie na dole tego rankingu, tam przodują ludzie z zagranicy, także chyba wypadałoby, żeby ktoś to podciągnął, na przykład taki ja. <laughs>
<laughs> Dobra, Damian, no to w takim razie te tematy okołowalkowe przegadane. Ja zapytam o jeszcze jedną rzecz, dlatego że main event gali, na której walczysz, to już chyba pierwsza taka historia w KSW, gdzie pomiędzy dwoma zawodnikami dochodzi do aż 4 walk. Zapytam, bo parę wywiadów przed tą galą będzie i każdego chciałbym o to spytać, żeby potem zrobić taką komplikację. Jak ty widzisz czwarty pojedynek Kuby Wikłacza z Sebem Przybyszem?
Kurczę, no ciekawe, wiesz, ja lubię w ogóle obu tych zawodników i znam prywatnie Sebę i znam prywatnie Kubę, no bo jesteśmy z jednego klubu, tak, Oboje są naprawdę super, super chłopaki. No cóż, myślę, że przewaga Przybysza będzie oczywiście w stójce, a Wikłacza w parterze. No, jak widać, czwarte zestawienie, czyli no, są typowo szczytem tej kategorii, cały czas muszą na siebie trafiać i się przeplatać. Ja mam jeszcze ten plusik, że widzę po prostu cały czas Kubę, jak pracuje, jego rozwój na treningach. No i widać dużą różnicę, odkąd na przykład przyszedł do nas do klubu w kwestii na przykład stójkowej na przykład, bo parterowo to on jest no mega kot, nie? Mega kot, mega człowiek, guma, plecak czy inne jakieś określenia, a stójkowo no widzę, że tam właśnie pracuje z naszym trenerem Bartoszem Jezierskim, czy tam z innymi chłopakami. No i fajnie się rozwija stójkowo, jest coraz bardziej wszechstronnym zawodnikiem. No o sobie mogę mniej powiedzieć, ale no gdzieś tam jak go obserwuję na Instagramie, no to widzę, że cały czas pracuje, jeździ, więc na pewno będzie ostro, na pewno dadzą mocne show, godne main eventu. No i co, niech wygra lepszy, nie? Oby pas został w smoku, ale obu kibicuję. <laughs>
Dobra, no tak jak mówiłem, niedziela, także po południu nie będę Cię męczył. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, Damian. No i jeżeli chcesz jeszcze komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to moment dla Ciebie.
Super, super. Dziękuję Ci bardzo, że chciałeś ze mną pogadać w ogóle, bo jak robię dietę, to właśnie mało osób chce ze mną gadać. <laughs> Pozdrawiam moją rodzinkę, no i pozdrawiam oczywiście moich sponsorów wszystkich. Dziękuję bardzo, że mi pomogli do tej walki, to jest naprawdę duże wsparcie dla mnie. I co? I zapraszam każdego przed odbiorniki do Wrocławia. Będzie moja waleczka, mam nadzieję, że będziecie mi kibicować, a ja postaram się zrobić tak, żebyście się nie nudzili.
Jeżeli chcecie zobaczyć na żywo Damiana, to tak jak mówiłem już wcześniej, KSW za tydzień we Wrocławiu, 16 września. Ja również tam będę, także możecie liczyć na wywiady z gali. Dzięki jeszcze raz za rozmowę i widzimy się. Trzymajcie się, yo.